Blanka Zawadzka, 14-letnia zawodniczka ze Stronia Śląskiego, to prawdziwa sportowa perełka, której osiągnięcia w MMA i Jiu Jitsu zapierają dech w piersiach. Mimo młodego wieku, Blanka ma na swoim koncie imponującą listę zwycięstw, które stawiają ją w czołówce światowych talentów. Teraz przed nią kolejne wielkie wyzwanie. Mistrzostwa Świata MMA w brazylijskim São Paulo, na które potrzebuje wsparcia. Jej determinacja i ciężka praca sprawiają, że jest inspiracją dla wielu.
Chcielibyśmy, żeby właśnie świat się dowiedział o naszych dziewczynach. Mamy tutaj niesamowite wojowniczki, mianowicie Blanka Zawadzka, Róża Adamczyk, Maja Mikunda i wiele, kilka jeszcze innych dziewcząt. Może nasza najznamienitsza to Blanka Zawadzka, która od 2020 roku wygrywa wszystkie zawody, wygrała Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Europy Jiu-Jitsu, a w tamtym roku została wicemistrzem świata Jiu-Jitsu i to jest pierwsza taka formuła. I też jest mistrzem świata MMA, wygrała to w Indonezji, w Dżakarcie w tamtym roku w grudniu. W tym roku zbieramy się na kolejne zawody, które właśnie odbędą się w Brazylii, w São Paulo, w stolicy Brazylii. 14 czerwca jest wylot do 21 czerwca. No i mocno nasza zawodniczka przygotowana. Ćwiczymy już od 7 lat u mnie. Sukcesy przychodzą poprzez ciężką pracę. Dziewczyna naprawdę mocno i ambitnie podchodzi do tematu, dlatego też są wyniki. Trenujemy tutaj 5 razy w tygodniu, dodatkowo dojeżdżamy raz do Otmuchowa, do klubu Fugetsu, gdzie jest nasz trener Jarosław Chmiel. No, treningi odbywają się przez godzinę czasu. Staramy się przede wszystkim tężyznę fizyczną jak największą zdobyć, ale przy okazji też trenujemy różne techniki, które pozyskujemy gdzieś od mistrzów, którzy nas gdzieś tam instruują, jak najlepiej w którą stronę się kierować, tak żeby wygrywać. A najlepszym dowodem jest na to, że odkąd jeździmy od 3 lat właśnie do trenera Jarosława Chmiela w Otmuchowie, no to nasze dzieci naprawdę mają wielkie sukcesy i tam można nadmienić, że jest około setka takich dzieci, gdzie wtedy jest ta wymiana tych doświadczeń i stal ostrzy stal, czyli wtedy najwięcej się rozwijamy.
Nazywam się Blanka Zawadzka, mam 14 lat, pochodzę ze Stronia Śląskiego i trenuję sporty walki już prawie 8 lat w klubie Niedźwiedzie Fight Club. Moimi największymi osiągnięciami są Mistrzostwa Świata i Europy MMA Gamma oraz Mistrzostwa Polski, Europy i Wicemistrzostwa Świata w brazylijskim Jiu-Jitsu.
Teraz przygotowuję się na Mistrzostwa Świata MMA w São Paulo, na które wylatuję już 14 czerwca. Zachęcam wszystkich do treningów sztuk walki i bardzo dziękuję wszystkim za pomoc w przygotowaniach. Trzymajcie kciuki.
Warto również wspomnieć, że sportowe tradycje w klubie są silne, a sukcesy Blanki inspirują innych. Przykładem jest Róża Adamczyk, córka trenera, która w 2024 roku zdobyła Mistrzostwo Polski Jiu-Jitsu Junior. Dziewczyny wzajemnie się wspierają, tworząc niezwykłą atmosferę w klubie i motywując się do osiągania kolejnych celów.
Byłam ostatnio na Sigma Jiu-Jitsu League w Sosnowcu i byłam jako trenerka dzieci, opiekowałam się nimi i startowaliśmy razem, rozgrzewałam i w ogóle. Ja również walczyłam, zajęłam drugie miejsce w kimonach. No i myślę, że było w porządku, fajnie zajęliśmy się dziećmi, wszyscy z rodzicami i było w porządku. No po prostu to jest też mało okładany sport przez kobiety, więc myślę, że fajnie jest pokazać się jako dziewczyna, która trenuje. No i to jest też moja pasja, bo jednak biorę to od mojego taty, który sam trenuje od bardzo, bardzo długo, więc sama się wkręciłam jakoś od niego i tak jakoś idzie. No na pewno buduje to pewność siebie i można, jak się idzie wieczorkiem, to nie jest taki strach. I myślę, że ogólnie no fajnie też się poruszać w różnych płaszczyznach, jednak to jest góra, góra, dół, góra, dół, więc to jest różnorozwojowe, więc myślę, że to jest w porządku dla każdego. I zachęcam do treningów każdego, w każdym wieku tak naprawdę.
Można przełamać swoje wszystkie lęki, trudne rzeczy, łatwo się obronić, wszystko, lepiej rozwija się twój organizm i wyglądasz jeszcze młodziej, nabierasz prawy siły. Tak, zachęcam do trenowania. Bardzo jest warto. 10 na 10.
Poprzez treningi nabywamy pewności siebie, ale też tak naprawdę zdobywamy relacje i przyjaźnie na całe życie. Budujemy swój charakter, no ale przede wszystkim jesteśmy zdrowi, bo to o to tutaj chodzi, aby nasz kręgosłup był zdrowy i całe ciało, a poprzez sport możemy pozbyć się wielu emocji, które na co dzień nam towarzyszą. Ale też kształtujemy wspaniałych ludzi, którzy mogą w przyszłości mieć własne zdanie i tworzyć piękną przyszłość. Zapraszam i polecam, ale też zwracam się z takim apelem o to, aby Państwo wsparli naszą zawodniczkę Blankę Zawadzką chociaż dobrym słowem czy jakimś gestem finansowym. Jesteśmy w stanie też w tej Brazylii teraz reklamować Państwa firmę, jeżeli by była taka możliwość. Poszukujemy ludzi, którzy by po prostu wsparli Blankę. Blanka ma 14 lat, trenuje u mnie już 7 lat i tak naprawdę Po zdobyciu Mistrzostw Świata w tamtym roku dostała 2000 od gminy, gdzie to troszkę jest mało, ale wiadomo, mamy czasy, jakie mamy, nie żalimy się, tylko kwestia po prostu chciałbym ją bardziej zmotywować, wyróżnić i jakby dzięki niej ta grupa dzieci, a ich jest ponad 25 dzieciaczków, ma motywację do tego, żeby właśnie trenować, żeby zdobywać jakieś tam nagrody. Ale tak naprawdę finalnie nie chodzi o te nagrody, tylko chodzi o tą drogę, o kształtowanie dobrego człowieka na przyszłość.